Ja pamiętam czas mojej młodości. To był czas, gdzie wychowywałem się na opowieściach bohaterów Zośki i Parasola, gdzie te piękne przykłady wykazywały, jak trzeba żyć, jak warto żyć. I tak jak mówię, jest to coś wielkiego, co myślę dopiero po latach wielu z nas nauczyło się doceniać.
Kartka ze szpitala, projekt organizowany przez Fundację Rosa z Wrocławia, na mocy której robimy w tej edycji szóstej kartki dla żyjących powstańców Powstania Warszawskiego.
Do projektu Kartka dla Powstańca przystąpiło do tej pory około 30 szkół przyszpitalnych.
Na pewno jest to fajna akcja, na pewno też później w roku szkolnym fajnie byłoby, gdyby nauczyciele przybliżyli też tym przynajmniej starszym dzieciom, które już mają historię.
Sam pomysł wydaje mi się fantastyczny, bo jest to w dzisiejszych czasach, gdzie już mamy 25 lat wolności, te wszystkie sprawy związane z walką, z patriotyzmem schodzą na plan dalszy. I tak jak powiedzmy ja ze swojej młodości pamiętam, jak człowiek łapał te wszystkie strzępy informacji, często nieźle przefiltrowane odnośnie Powstania Warszawskiego i tym się interesował, tak wydaje mi się, że w tej chwili te tematy są poza spektrum zwykłego zainteresowania. A myślę, że jest to na pewno bardzo ciekawe.
Dzieci też przez to poznają inny ten świat zewnętrzny, bo wiele dzieci jest takich, które leczenie tutaj odbywają bardzo długo, tak? To się ciągnie miesiącami, latami czasami.
Na oddziałach dziecięcych dzieci przygotowują kartki, które następnie zostaną przekazane za pośrednictwem Muzeum Powstania Warszawskiego ostatnim żyjącym powstańcom.
Dzieci zostały do projektu przygotowane w ten sposób, że Fundacja Rosa wysłała nam materiał edukacyjny, z którym zapoznaliśmy dzieci. Poza tym na lekcjach dydaktycznych dużo wcześniej uczyliśmy o Powstaniu Warszawskim i jego genezie, a obecnie wprowadziliśmy również element takiej rozmowy swobodnej kierowanej na Gdzie dzieci mogły poznać również przebieg, dlaczego obchodzimy takie święto, no i przede wszystkim dzielność i odwagę bohaterską powstańców.
Niezwykłe w tej akcji jest to, że przeszłość łączy się z teraźniejszością. Dzieci, które o powstaniu mogą przeczytać w książkach, dowiedzieć się z telewizji, z internetu, mogą w piękny sposób podziękować ludziom, którzy walczyli za naszą wolność.
Przykład powstańców warszawskich w czasach, gdy mamy pełną wolność, nie musimy już walczyć o nic z wrogami narodów, jest przykładem właśnie też pozytywnym, jak możemy kształtować nasze życie, walcząc z przeciwnościami losu. Tutaj, myślę, wspaniałą rzeczą jest to, że dzieci, które walczą z nowotworami, mogą porównać się właśnie do takich powstańców, którzy z orężem walczyli przeciwko wrogowi. Tutaj tym wrogiem jest nowotwór.
Podziękowałbym za to, co zrobił, że walczył za nas, że wyzwolił nas.
Dziękuję w imieniu wszystkich dzieci, że możemy normalnie pisać po polsku i mówić po polsku.
Robimy kartki dla powstańców z okazji 70. rocznicy Powstania Warszawskiego.
Życzę im no dużo zdrowia, no szczęścia, no i czego im się tam jeszcze marzy.
Chciałbym głęboko się wszystkim pokłonić i podziękować, bo tak jak mówię, to, że my tu żyjemy w wolności, to zostało kupione krwią i ranami wielu z Państwa.